W naszym portfolio znajdują się projekty domów jednorodzinnych, szeregowych i wielopokoleniowych. Nasze domy to odpowiedź na potrzeby użytkowników, atrakcyjny design i funkcjonalność oraz efekt procesu projektowego nastawionego na współpracę z inwestorem. Atutem budownictwa modułowego z wykorzystaniem patentu MOD1B1 jest błyskawiczny czas realizacji. Technologię modułową wykorzystuje się w budownictwie wielo- i jednorodzinnym, a także jest użyteczna w tworzeniu zdrowych, oddychających, ekologicznych domów, spełniających kryteria nowoczesnej architektury. Nowoczesna modułowa architektura jest rozwijana i rozwojowa, ponieważ tworzy nowy wymiar budownictwa, gdzie przestrzeń rośnie razem z mieszkańcami. Podstawowym założeniem jest dostarczanie drewnianych domów rodzinnych o powierzchni powyżej 100 m2.